6 stycznia Orszak Trzech Króli wyruszył po raz szósty. Barwny, kolędujący orszak przeszedł w 186 miejscowościach, w tym roku także w Mikołajkach. Zgodnie z tradycją orszak prowadzili trzej królowie zmierzający za gwiazdą betlejemską do Dzieciątka Jezus, Maryi i Józefa. Towarzyszyli im barwnie przebrani posłańcy, żołnierze, dworzanie, pasterze i inni. We wszystkie role wcielili się mieszkańcy Mikołajek. Barwnie wykonane stroje przygotowali uczniowie szkół z terenu gminy, pozostali mieszkańcy przemierzali ulice miasta ze śpiewem na ustach i koronami na głowach. Hasło orszaku brzmiało kolędujmy i było to zaproszenie i wezwanie do wspólnego, radosnego śpiewania kolęd i staropolskiego kolędowania. Mikołajski orszak zakończył się na placu przed Centrum Kultury Kłobuk. Przygotowano także jasełka, w których młodzi ludzie przekonywali, jak ważny jest duch tradycyjnych świąt Bożego Narodzenia.
Święta. Pani, jakie święta, nie widzi pani, że ja pracuję?
Organizatorami Orszaku Trzech Króli w Mikołajkach byli parafia Świętego Mikołaja, Centrum Kultury Kłobuk, szkoły z terenu gminy i warsztaty terapii zajęciowej.